Jest challenge. Jest challenge, ponieważ jesteśmy bardzo niscy, a tutaj musimy się na tym przełamaniu zmieścić.
The chase is better than the catch. How much is the fish? How much is the fish?
Witajcie kochani w następnym odcinku. Podróżujemy aktualnie po wyspach, po krainie tysiąca wysp Finlandii. Na południu Finlandii, na lewo od Helsinek. I tak sobie jeździmy, zwiedzamy, troszkę łowimy ryby, ale jak to wszystko wygląda, zapraszam do oglądania. Zobaczcie sami. I słuchajcie, tak wygląda. Można zrobić dwie pętle po tych tysiącach wysp tutaj w Finlandii. Albo robimy małą pętlę, tak jak my tutaj sobie polecimy tędy, bo lecimy dalej na północ Finlandii, ale też poświęcając więcej czasu, można tą dużą, dużą pętlę tutaj sobie zrobić tędy i wyjechać do góry na północ też. Także tak to wygląda. Niektóre, mówię, tak jak mówiłem, promy są darmowe, niektóre się płaci. Jak dotąd na razie nie płaciliśmy za żaden prom, pływając między wyspami. No, jesteśmy w takim portowym miasteczku. Czekamy czterdzieści minut na prom. W kolejce tutaj. Jesteśmy po śniadanku, jedenasta godzina się zbliża. Bardzo fajne miasteczko. Z jednej strony woda, z drugiej strony woda. Połowiliśmy troszkę rybek wczoraj. Nawet udało się złapać szczupaka, takiego z osiemdziesiąt centymetrów i okonie po czterdzieści centymetrów. Także, także, także dosyć żeśmy się pobawili wczoraj. No a teraz płyniemy sobie dalej. Ten mały prom tutaj zaraz stąd odpłynie. Przypłynie większy, na który się zapakujemy i ruszamy w dalszą podróż. Płynął nasz prom, otwiera paszczę.
Nie masz.
Będziemy do paszczy wpływać zaraz, e, wjeżdżać.
Paszczy rekina.
Tu się, tu się wjeżdża.
Cztery metry tylko.
Ale.
Są jakieś wyższe samochody?
Tylko ciężarówki gabarytowe.
Mieszka musi powietrze z kół spuścić.
To my we trzy popłyniemy i koniec.
Tylko trzeba, Aniuszka, podejść, że my płyniemy do tego dalej tego, żeby on nas ustawił tak, żeby nas nie trzeba było wyjeżdżać później w międzyczasie.
Płyniemy na przodu.
No właśnie. Gdzie, a gdzie my płyniemy, żebym mi powiedział jakby co?
Do,
Do Hanki.
Aha.
do Hankę.
Do Hanki płyniemy.
E, to jest do Hanki.
Do Hanki. Tutaj my już stoimy w pierwszym rzędzie.
A płynie, płynąć, płynąć to jak się na...
Siula czy, czy si, si, Siul, coś tam takiego? A później Hankę.
A Slaluto?
Coś tam jest?
Slaluotto? Siul, siul.
No też taki niespory.
O, silnik, silnik ma od Caterpillara. Z tyłu kap.
O. Cała naprzód teraz będzie, a nie, to wstecz, bo to on przodem płynął. Cóż za precyzja.
Dobra, pnijcie się.
Pijcie się, pijemy się. Może będziecie wierzyć.
Jest challenge, ponieważ jesteśmy bardzo niscy, a tutaj musimy się na tym przełamaniu zmieścić. Dawaj, dawaj, dobrze idzie na razie, nic się nie dzieje. Tył jest wysoko. Tyłem nie zawadzisz. Tu. No. Nie, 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 ale będzie teraz pomału, poczekaj. No powiem ci, że stopień to dwa centymetry był. Dobra, przejdzie już. Przejdzie, dobra.
Tam tłumik na styk, to trzeba wyjeżdżać, to tak.
<laughs> Cała dziura to kamper. Teraz ja.
No proszę. A? Jest wsparcie. Panowie pomagają tutaj, żeby nie zahaczyć tyłem. Troszkę nam tutaj podniosą. Super pomoc. Mm. Ekstra. Nawiguje elegancko. Przede wszystkim powiedział no problem, no panic.
Oj, dupką troszkę zahacza. Tu akurat wcześniej jest nisko, znaczy duża górka. Latają, pomagają. O, jak tutaj dał podkładki, to tułem elegancko już nie zahaczy. No dobra, i teraz tam mamy podwozie. A, i tutaj pewnie podniesie nas teraz, żeby zminimalizować otarcie brzuchem. dwunasta dziesięć. Będą chyba platformę podnosić, żeby nie brzuchem nie zahaczył. Tak, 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 bo on tam ma jeszcze jakiś, nie wiem co to tam jest. Podnosi tą platformę metalową, żeby brzuchem nie zahaczyć. O, to podnosi. A, i opuszcza teraz platformę, żeby obniżyć ten garb. Ale no, jeszcze obniża. Super. No, udało się.
Marcin mówi, że tak to nawet w agenturze nie było obsługiwane.
Weź, ja to nagrywam.
A, sorry.
Tak, kurczę.
No i nasz trzeci towarzysz podróży.
Się. Tutaj Agnieszka bo idzie sobie w miejsce. Nie kamperem takim jak my byliśmy, takim kamperem, takim mniejszym, mniejszym, to, to jak kiedyś fajnie miały.
Drugi właściwie, ale trzecie auto oczywiście, o tym mówię.
No.
To jest taki dla mnie to po prostu to chodzi.
No i zobaczymy. Aha, musi się wyprostować, żeby równo najejechać.
Tyle czasu, ale on tam jest, tyle czasu, rozumiesz? Ile uznać, gdzie się podlać, gdzie kogoś tam, wiesz, jeden na zewnątrz, w środku.
No Mariusz to dużymi gabarytami jeździ, to nie powinien mieć problemu, ale zobaczymy, jak auto sobie poradzi. Niziutko.
No się podnieść wysoko i mu nie będzie.
Ale czy tyły są równo ten dobrze najeżdżają? O, stopki. Wy macie jednak wyższe podwozie, słuchajcie. My, my, my jesteśmy ni- niziutko.
O, już rura wydechowa, widzisz? Nie, przejdzie.
Kurczę, w ogóle bez problemu. A, to z naszym się najwięcej cackali.
Też przejdzie. Przejdzie.
Elegancko. <laughs> I do paszczy lwa.
Właśnie, że jak jest takie ten, to już nie, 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 nie dojść, nie, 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 nie,
No, towarzystwo siedzi w środku, żeby im nie wiało. Na promie jest restauracja. Można sobie coś zamówić.
To od razu takie oberwanie, wiecie?
Prawda, panie kapitanie?
Tak jest.
Nie, jutro nie ma słońca, jutro czternaście idziemy.
Jutro wieczorem na, nie mamy co jechać do góry.
I tu już chyba będziemy dobijać do brzegu. Takie domeczki z pomostami na skałkach. Super. Zobaczmy, jak jest z drugiej strony, bo się będziemy teraz obracać, żeby nas wyrzucono. O, Hanka. Jesteśmy w miejscowości Hanka. O, i tutaj na asfalt będziemy wyskakiwać.
Wbijamy do brzegu, przypłynęliśmy do Hankę. Jak widać.
Hanki.
Hankę, Hanka, Hankę.
Daleko stąd do portu? Do, do, do kamperowiska?
Nie, czterdzieści kilometrów.
Nie wiem, bardziej tak patrz,
Dobijamy do brzegu. Przeprawa promowa nas kosztowała pięćdziesiąt dwa euro. Płynęliśmy ponad godzinę. Robert, nieumyty masz dach.
Uwaga, żeby ci nie, wy... nie wypadł telefon, bo zahamuje.
Zahamuję. Stryk dobija. Będzie tąpnięcie?
Dobra.
Nie, patrz, nawet.
Będzie, będzie.
Ops. I jesteśmy na brzegu.
Bardzo ładnie, super pomoc, naprawdę. Panowie się spisują na medal. I pod górkę. I jeszcze jeden. A, tu bez problemu. Thank you. Bye.
Zjechaliśmy z promu. Przemierzamy teraz następną wyspę. Robimy tą mniejszą pętlę, to co pokazywałem tam na zdjęciu.
Dawaj, dawaj, bo oni pod górkę też muszą.
Mnóstwo rowerzystów też robią te same kilometry tą samą pętlą jedzie z nami.
Ale krajobraz jest niesamowity.
Dosyć krajobraz, słuchajcie, między tymi wysepkami, jak się promem przez godzinę płynęło. No przepięknie tu jest, naprawdę jest przepięknie. Rozważamy nawet, tylko trzeba się dowiedzieć, w jakim okresie tu jest najcieplej, żeby poży-, że w lipcu, tak?
W lipcu chyba, Agnieszka sprawdzała, że chyba w lipcu.
No, żeby pożyczyć tutaj jacht i popływać sobie między tymi wysepkami. Naprawdę jest pięknie, nie ma fali, wiaterek wieje, na żaglach żaglówki pływają, super.
O ile tu? siedemnaście stopni teraz mamy.
siedemnaście stopni, jest słonko troszkę za chmurami, ale w ogóle pogodę żeśmy trafili rewelacyjną.
Teraz na Lofotach, na Lofotach jest dwanaście, ale za tydzień ma być siedemnaście też.
No akurat jak dojedziemy na Lofoty, będzie cieplej troszkę. Idzie, w ogóle wiatr jest z południa, cały czas dmucha, także pewnie z czasem nawieje tutaj ciepłej pogody.
Wczoraj żeśmy troszkę jeździli, szukali, żeby spać gdzieś na dziko z dostępem do wody, ale wszystkie drogi, które prowadzą do wody, zakończone są prywatnym terenem, prywatnymi domkami z łodziami i nie można sobie tak stanąć, żeby gdzieś tak nad samą wodą, jak do tej pory nie udało nam się. Ale droga malownicza, fajna, kręta, nad wodą.
Ja troszkę Mazury w skałach.
Takie Mazury ze skałkami, tak. I będziemy się przeprawiać zaraz promem następnym.
Nie, już nie będzie promów.
Będzie, będzie. Za trzysta metrów jest prom. Także...
Prom? A już miało nie być promów.
Nie no, tutaj między tymi krótkie takie są odcinki.
Aha.
To już są darmowe promy. Ten, ten co żeśmy teraz płacili, to płaciliśmy dlatego, że długi, długi rejs był.
Aha.
No i stoimy.
O, to się nie zmieścimy we trzy.
I teraz
I Limahl idzie, zobacz.
Limahl idzie. I przyjechały auta, będą zjeżdżać i my się zapakujemy i, i zaraz będziemy wsiadać, ale
Chyba poczekamy, bo się nie zmieścimy.
pięknie, naprawdę, słuchajcie. Kraina tysiąca wysp. I wjeżdżamy na prom.
Myślisz, że się zmieścimy?
Pewnie.
Wszyscy?
Czemu mamy się nie zmieścić?
Ale czy wszyscy my się zmieścimy?
Dużo samochodów wyjeżdżało, także damy radę. Tu nawet nikt nie kieruje, tylko się samemu chyba wjeżdża.
Kręcisz?
Kręcę.
A, płasko jest, równiutko, no.
Nie wiem, czy to w ogóle jest, czy tu jakaś obsługa jest, czy to takie automatyczne.
Wiesz co, ty jesteś krótszy, postaw się za tym, za motorem, oni pojadą dwa z lewej strony.
Dajcie wy dwoma na lewo, Mariusz.
To nikt tu nie dyryguje?
No jest majster na górze, wiesz. Zobaczymy, czy Robert się tu zmieści. Mieści się Robert.
Czy nie?
Przejdzie lusterko. Przechodzi. Dobrze, bardzo ładnie. Mariusz z tyłu będzie wjeżdżał. Ciasno, ciasno.
Daleko jest do lusterek jeszcze. Na milimetry. Ale siedzimy. No.
I taka zabawa po tej wyspie.
I to po tych wyspach właśnie taka zabawa jest co chwilę. Drogi troszkę, na promik Benz lecimy dalej. Jak najbliżej wody, jakby się rozmawiała tam, żeby ten...
Wiesz co, to można by się było przejść. Dobra, stań na razie tutaj. Tu masz szarą wodę, może sobie od razu podjedź, co?
No ale nie widzę w ogóle spustu. Gdzie to się spuszcza? Chyba nie do tego wózka.
Ale może... No chyba.
Nie no co ty.
Tam na północy, kilometr od kilometra.
I już jesteśmy rozbici na kempingu.
To jak teraz autobus jedzie, wszystkich porozbudzi, to i ten, co pierwszy, to musi wstać o piątej, a ten, co drugi, trzydzieści, żeby na ósmą do szkoły zajechać.
Słonko świeci nad samą wodą. Można sobie pożyczyć łódkę na ryby w cenie. Jest boisko, jest plaża, lisko. Są sauny, sklepik, pralka, miejsce do grillowania na ognisko takie zamknięte. Super. Tak wygląda tutaj kemping z daleka. Tam na dole my stoimy. Jest woda. Recepcja. W szarym domku tam ktoś wychodzi, są toalety. Bardzo czyste. Tu jest taki drewniany domek, gdzie w środku pali się ognisko. Można sobie przyjść, pogrillować. I w tym drugim szarym tu są sauny. Segregacja śmieci normalnie, tak jak wszędzie. Prysznice. To chyba te prysznice do tej sauny. Sauny są osobno męskie, osobno damskie. No a tu chłopaki zmywają grilla.
Tamta wlata.
Taka kuchenka, można sobie tutaj zagotować, zjeść, jak ktoś jest pod namiotem.
Ale to popłuczę to.
Pełno sztućców. No. Co, zeszło dobrze czy słabo?
Aha.
Jak wygląda temat prania na kampingach? Teraz jest akurat, teraz jesteśmy w Finlandii. Zazwyczaj przy pralkach jest informacja, czy jest to płatne, czy niepłatne. Tutaj akurat etykieta po finlandzku i po angielsku. trzy euro za pranie. Jest prosta instrukcja, zawsze zostawiona zazwyczaj w dwóch językach, czasem więcej. Są automaty, ale tutaj akurat płaci się w recepcji, a obsługa jest własna. Po prostu ustawia się programy. Jak ktoś nie wie, to nawet krok po kroku na etykiecie. Akurat tutaj w tym przypadku otwórz wodę, dodaj detergent, naciśnij włącz, wyłącz, ustaw odpowiedni program. W razie czego można sobie zawsze posiłkować się translatorem albo na translatorze Google na telefonach można przetłumaczyć sobie, jakie to są programy do prania i po prostu wrzuca się albo tutaj do pojemnika proszek, albo do środka, do bębna. Ustawia się pranie, start i to wszystko. Dodatkowo też tutaj akurat mamy opcję suszarki. Nawet instrukcja leży na wierzchu. Także suszarka do obsługi też samodzielnej. Tutaj jest suszarka, gdzie można wrzucić od kilograma do ośmiu kilo. No i cóż, godzina lub dwie, zależnie od e, intensywności, od programu e, na pranie. Tutaj pewnie dodatkowo jakieś czterdzieści minut na suszenie i gotowe. Tak to wygląda, jeśli chodzi o dostępność pralek. Tutaj widzę, że jest tylko jeden punkt, ale są e, kampingi, gdzie tych punktów, e, tych pralek czy suszarek jest kilka, więc wtedy też nie ma problemu, czy one są zajęte, czy też nie. A tutaj w takim bocznym, ustronnym miejscu wczoraj było karaoke, bo w piątek, e, nie wiem czy w każdy, ale w weekend robią event dla e, uczestników, po, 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 mieszkańców powiedzmy, tak, kampingu. I tutaj fajnie pod namiotem, czy deszcz wieje, wiatr, czy deszcz pada, jest miejscówka na wspólne eventy. Dzisiaj mają być tańce. Wczoraj było karaoke. No jest ciemno, ale to jest taka ich tak zwana stodoła e, rozrywkowa. O, bardzo fajnie to zorganizowane.
Z uwagi na taki odcinek od głównej drogi trzykilometrowy, świetna miejscówka na Nordic Walking, bo tutaj nie ma asfaltu, tu jest taki bardzo utwardzony szuter z piaskiem. No, myślę, że w sezonie tutaj grzybowym na pewno są warunki na grzybki. W zimie pod dachami mają możliwość właśnie spędzania wspólnego czasu. Teraz akurat początek czerwca, to widać, że jest więcej takich roczników pięćdziesiąt plus, ale wszystko naprawdę przepięknie przygotowane. No i co ważne, dla miłośników zwierząt, kamping przyjazny zwierzętom. Tutaj ludzie ze zwierzętami nawet mają takie ogrodzenia dla zwierząt. Bez problemu naprawdę. Co istotne, my podróżujemy ze zwierzęciem i właśnie na aplikacjach różnych patrzymy, czy wybierając kamping mamy możliwość pobytu ze zwierzęciem. Proszę. A tu nawet jakaś hodowla wilków i dwa wilki sobie śpią.
Szczupak. No jebnął szczupaka na taką blachę.
Jezus, Jezus, jaki wielki.
Masz?
Nie, nie, uciekł pod ten.
No dawaj go.
Powoli, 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 powoli.
Ty, ale szczupaka to nie bierzemy.
Bierzemy.
A kto go będzie jadł?
Ja.
No szczupak jest lepszy jak gomen, no co?
Dawaj go, Robciu.
Czekaj, czekaj. Muszę zobaczyć, gdzie ty masz ten.
Ja?
Weź mnie nie wrzuć do wody.
Do góry daj go.
Czekaj, nie mogę go szarpnąć, bo się zerwie. Dawaj, teraz. Mamy go.
Jest, jest.
Ale kurwa, on taki wielki, że do podbieraka się nie
No dawaj go!
Bierz go, Marcin!
Dawaj, dobra. Tylko nie puszczaj, żeby znowu się blacha nie zaczepiła.
No, co ty taki kalectwo jesteś?
Już się zaczepiła.
No chyba to nieważne.
Ule jebane, fajnie.
Nikt nie Robciu, bo nagrywam.
Aha, dobra.
Ty niezły, co nie?
No sam się teraz zbiera.
The chase is better than the catch.
Znowu się ta zaczepiła.
Ile już tam ryb mamy w ogóle?
Transforming the tunes. We need your support. If you got the breath back, it's the first page of the second chapter. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you back for the rhythm attack, get down in full effect. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you check, so clean up the dish. By the way, how much is the fish?
I tak, kochani, dobiega ten nasz drugi odcinek naszej wyprawy na Lofoty do końca. Trzecia część. Czy wam zdradzić tajemnicę, czy nie? Gdzie będziemy? A, uchol-, uchylę rąbka tajemnicy. Będziemy u Świętego Mikołaja. Także mamy zamiar zwiedzić Rovaniemi. A co tam będzie w następnym odcinku i jak to będzie wyglądało? Zostańcie z nami i oglądajcie nas w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami. Bardzo nam to daje takiego kopa i napędu, żeby coś nagrać dla Was i pokazać. Także super, że jesteście. Piszcie komentarze, co byście chcieli zobaczyć. I, i do zobaczenia w następnym odcinku.